Stowarzyszenie Youth Human Impact serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Łomży na wyjątkowe jasełka międzypokoleniowe organizowane w ramach projektu Budujemy mosty – Łomżyńska integracja międzypokoleniowa pod honorowym patronatem prezydenta miasta Łomża. Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków w ramach rządowego programu wieloletniego na rzecz osób starszych Aktywni Plus na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego, edycja dwa tysiące dwudziesta czwarta. Wydarzenie odbędzie się w sobotę czternastego grudnia o godzinie piętnastej w sali gimnastycznej Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży przy ulicy Stacha Konwy jedenaście. Wspólne świętowanie, piękne kolędy i bożonarodzeniowa atmosfera to doskonała okazja, by spotkać się, wzruszyć i poczuć magię świąt. Występy łączące młodzież i seniorów pokażą, że prawdziwe mosty buduje się sercem. Nie przegapcie tego wyjątkowego wydarzenia. Wstęp wolny, zapraszamy. Sobota czternastego grudnia, godzina piętnasta, sala gimnastyczna w Wecie.